Szanowni panowie pełnomocnicy, szanowny panie dyrektorze, magnificencje, panowie rektorzy, prelegenci, paneliści, wszyscy znamienici goście, szanowni państwo. W imieniu ministra edukacji i nauki profesora Przemysława Czarnka pragnę podziękować za zorganizowanie trzeciego Kongresu Edukacji Klasycznej. Dziękuję Instytutowi Badań Edukacyjnych, głównemu organizatorowi, dziękuję Ośrodkowi Rozwoju Edukacji, zwłaszcza za skuteczne zaproszenie nauczycieli do udziału w kongresie. Dziękuję Akademii Zamojskiej za prace programowe i osobiste zaangażowanie pana rektora. Gratuluję, że to już trzecia edycja. Potwierdza to stałe miejsce tego wydarzenia na mapie i w kalendarzu polskiej edukacji. Gratuluję tegorocznego programu, który podejmuje ważne zagadnienia, między innymi koncentrując się na kontekście społecznym edukacji klasycznej. Christianitas, naturalne kręgi wychowania, szkoła, to wszystko społeczności, o których usłyszymy w pierwszej części kongresu. Życzę Państwu determinacji, coraz odważniejszego sięgania do dziedzictwa edukacji klasycznej. Być może właśnie edukacja klasyczna odpowie na wielki dramat, który rozgrywa się na naszych oczach. Mam na myśli laicyzację młodzieży. Edukacja klasyczna poważnie traktuje Boga i człowieka, może zaproponować powrót do wiary i niezredukowanego ludzkiego rozumu i całej prawdy o ludzkiej naturze i nadprzyrodzonym powołaniu człowieka. Wszystkiego dobrego.